Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Są dni, kiedy wprawdzie czas jest, ale nie na gotowanie i ja w takie dni bardzo chętnie sięgam po pieczonego kurczaka z ziemniakami. Jest to danie rzeczywiście bardzo sprawne i szybkie w przygotowaniu. Pracy własnej jest tutaj dziesięć minut, myślę, że nie więcej. Następnie wsuwam tego kurczaka do piekarnika i po dwóch godzinach pojawia się na stole, wywołując szeroki uśmiech na twarzach stołowników. Jest bowiem naprawdę bardzo smaczny. Jeśli przepis Wam się spodoba, to znajdziecie go na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. A teraz równie serdecznie zapraszam do filmiku, w którym pokażę, jak tego kurczaka z ziemniakami można przygotować. Chodźcie.
Zaczynamy od przygotowania ziemniaków. Ilość ziemniaków w zasadzie dowolna. Można obliczyć ilość sztuk na ilość osób, które będą jadły danie. W moim przypadku cztery osoby, sześć ziemniaków. Takich dość sporych. Ziemniaki obieram i kroję w mniejsze kawałki. Po namyśle dodałam jeszcze jednego ziemniaka. To jest właściwie sposób na niż konkretny przepis, więc naprawdę o precyzyjnej ilości tutaj nie chodzi. Ziemniaki teraz kroję na mniej więcej równe, nie za duże kawałki i dokładnie płuczę pod bieżącą wodą i odsączam. I za chwilę wrócę. Opłukane ziemniaki układam równą warstwą na dnie naczynia i posypuję solą, pieprzem oraz ziołami prowansalskimi. Ilość przypraw według własnych upodobań i według własnego uznania. Soli ja raczej nie żałuję, dlatego że nieposolone ziemniaki są niezbyt dobre. Dodaję mniej więcej łyżeczkę. Odrobina pieprzu, jakieś pół łyżeczki. I zioła prowansalskie, jedną czubatą łyżeczkę. Dokładnie mieszam. No i kiedy każdy kawałek dokładnie pokrył się przyprawami, ziemniaki są gotowe, zabieram się za mięso. Mam tutaj cztery udka drobiowe, to jest kurczak, ale znowu jeśli chodzi o mięso, to myślę, że w zasadzie może być dowolne, to może być także poporcjowany kurczak. Ważne, żeby był ze skórą, dlatego że tłuszcz wytapiający się ze skóry podczas pieczenia ładnie omaści ziemniaki i całe danie będzie smaczniejsze. Mięso także doprawiam solą, czarnym pieprzem oraz ziołami prowansalskimi i układam na warstwie ziemniaków. Jeśli chodzi o ilość przypraw, to naprawdę według uznania. Ja po prostu posypuję mięso z wierzchu, tak dość obficie i dokładnie nacieram, tak żeby przyprawy przykleiły się do mięsa.
I tak przygotowane mięso układam skórą do góry równo na ziemniakach i na mięso dodaję kawałeczki masła. I tak przygotowanego kurczaka przykrywam. Mogę go piec od razu lub wstawić do lodówki, gdzie czeka na swoją kolej. Można go oczywiście przygotować także dnia poprzedzającego podanie lub rankiem dnia, w którym planuję go piec. No i kiedy jestem gotowa, żeby go piec, to pod przykryciem wstawiam do nagrzanego do dwustu dwudziestu stopni Celsjusza piekarnika i piekę na drugiej półce od dołu przez jakieś dwie godziny. W tym czasie nie podnoszę pokrywki, nie sprawdzam kurczaka, on się po prostu piecze sam i po tych dwóch godzinach powinien być gotowy. Jak widzicie, zatem danie jest bezobsługowe i bardzo fajne do przygotowania, bo piecze się wprawdzie długo, ale samo ułożenie go w naczyniu zajmuje dosłownie chwilę. Mój kurczak wędruje do piekarnika i pojawi się ponownie za jakieś dwie godziny, kiedy będzie już gotowy. Przez te dwie godziny nic już w zasadzie nie robię, tylko od czasu do czasu zaglądam przez szybę zamkniętego piekarnika, ciesząc oczy widokiem pieczonego kurczaka, a nozdrza jego zapachem. No i gotowe, tak wygląda danie po dwóch godzinach w dwustu dwudziestu stopniach Celsjusza. Wyjmuję teraz z piekarnika, przekładam na talerze i od razu podaję.
Ostrożnie przy podnoszeniu pokrywki, żeby się nie poparzyć. Buchnie para. Hmm, szkoda, że nie czujecie tego zapachu. Jest naprawdę wspaniały. I gotowe. Gorące mięso i pieczone ziemniaki cieszą oczy i, jak wspomniałam wcześniej, kuszą także zapachem. Mięso jest idealnie upieczone, dobrze odchodzi od kości, ziemniaki przeszły smakiem mięsa, soli, pieprzu oraz ziół, którymi były doprawiane. I jak sami widzieliście, całość jest naprawdę bardzo sprawna i szybka w przygotowaniu. Przepyszny obiad czy kolacja. Gorąco polecam i życzę smacznego.